Każdy, kto spędził choć kilka godzin w Tamriel, wie, że ten świat nie jest idealny. Wspaniałe miasta stoją obok ruin niewolniczych kopalń. Bohaterowie walczą z bogami i smokami, ale często nie potrafią dostrzec człowieka obok siebie. Pod jedną flagą żyją narody, które od wieków patrzą na siebie z pogardą. Każda prowincja ma własne uprzedzenia. Nordowie nie ufają obcym. Dunmerzy wciąż pamiętają złoty czas swej rasy, czyli niewolnictwo. A Argonianie i Khajiitowie niosą ciężar bycia tymi, których cywilizowani udają, że nie widzą. Rasizm w The Elder Scrolls to ważna część historii, polityki i mitów. Niewygodny z perspektywy dzisiejszych gier, ale też nieodłączny element świata, który tak wielu z nas pokochało. Pytanie, po co on tam jest? Czy to tylko tło dla fabuły, element realizmu fantasy, a może odbicie nas samych, naszych historii, lęków i uprzedzeń? Rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie. Pamiętajcie też o subskrybowaniu i zostawieniu łapki w górę. To niezwykle pomaga w dalszym tworzeniu materiałów. A jeżeli chcecie jeszcze bardziej przyczynić się do tworzenia naszych filmów, to zapraszam do wspierania tu na YouTube czy platformie Patronite oraz do naszego sklepu, gdzie każda koszulka czy bluza to dodatkowe wsparcie i kolejny krok w tworzeniu coraz to lepszych jakościowo filmów. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. A teraz już usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. W Tamriel nic nie bierze się znikąd. Nawet nienawiść ma swoją historię. Uprzedzenia międzyrasowe są przede wszystkim efektem wojen, zdrad i dawnych mitów, które z biegiem wieków stały się fundamentem tożsamości całych narodów. Już w najstarszych erach świata, gdy pierwsi ludzie przybyli z Atmory, ziemie Skyrim należały do śnieżnych elfów. To wtedy wybuchła pierwsza wojna o prawo do bycia rdzennym mieszkańcem. Elfy, niegdyś potężne i dumne, zostały zepchnięte do podziemi, gdzie powoli przemieniły się w ohydnych falmerów. Dla Nordów to była walka o przetrwanie, dla Falmerów początek nienawiści. W Morrowind historia jest jeszcze bardziej brutalna. Dunmerzy od pokoleń utrzymywali system niewolnictwa, który opierał się głównie na pracy Khajiitów i Argonian. Dla Dunmerów była to tradycja, święte prawo zapisane w kulturze ich wielkich domów. Dla niewolników codzienność, w której ich zwierzęca rasa oznaczała status rzeczy, nie osoby.
Źródła rasizmu leżą też głęboko w mitologii. Orkowie, potomkowie dawnego elfa bohatera Trinimaka, zostali przeklęci i zniekształceni, gdy ich bóg został pożarty przez Dedrę. Z tego aktu upokorzenia narodził się Malakat, patron wyklętych i pogardzanych. Od tego czasu reszta merów traktuje orków jak istoty nieczyste, brzydkie odbicie prawdziwych merów. Nawet Altmerowie, uważający się za najczystszych spadkobierców dawnych elfów, zbudowali swoje poczucie wyższości na micie pochodzenia. Według ich wierzeń ludzie są skażoną formą merów, którym nie udało się zachować boskiego pierwiastka. Stworzyli religię, która usprawiedliwia ich pogardę. W każdej prowincji mit i historia splatają się w jedną opowieść. Tę samą, którą znamy z naszego świata, że przemoc można usprawiedliwić, jeśli nada się jej wymiar boski albo tradycyjny. Uprzedzenia w Tamriel wywodzą się głównie z pamięci i z opowieści przekazywanych przez pokolenia, które nigdy nie nauczyły się przebaczać. To wielopokoleniowa nienawiść i pogarda, która zdaje się już na zawsze zakorzeniona będzie we wszystkich istotach rozumnych. Zazwyczaj rasizm zaczyna się od słów i małych gestów. Tamriel, obraźliwe żarty i stereotypy są tak powszechne, że wielu przestaje je zauważać. Nord śmiejący się z Khajiita jako złodzieja z pustyni, Dunmer nazywający Argonianina gadziną, czy cesarscy, którzy z góry zakładają, że ork nie potrafi czytać. To codzienność, którą gra pokazuje mimochodem, bez dramatycznych akcentów. I właśnie w tym tkwi jej siła. W Oblivionie widać to już od pierwszej sceny. Zanim opuścimy loch, zostajemy wyśmiani przez więźnia z celi naprzeciwko i w zależności od wybranej rasy słyszymy inne, mniej lub bardziej wyrafinowane obelgi. Nord usłyszy: proszę, proszę, ale z ciebie wielkolud. Pewnie Nord, co? Taki silny, ale stali nie wygniesz, co chłopie? Nie możesz nic zrobić, żeby się stąd wyrwać. Za te wielkie mięśnie znikną, ani się obejrzysz. Kiedy nadejdzie koniec, nawet nie będziesz miał siły, żeby zapłakać za mamusią. To ta lekka wersja. Gorzej, jak ktoś wybrał sobie Khajiita. Pobudka, kiciu. Bardzo ładnie. Mam w celi szczura, khajiicki sierściuchu. Grubego, pysznego szczura. Co, chce go kicia? Głodna jest kicia?
Gra od razu pokazuje, że pochodzenie bohatera nie jest tu neutralne. W Morrowind i Skyrim rasistowski język jest bardziej subtelny, ale też bardziej realistyczny. Dunmerzy mówią o obcych słowem nwach. To nie przekleństwo, lecz etykieta oznaczająca kogoś gorszego, kogoś spoza ich wspólnoty lub po prostu niewolnika. W zimowej twierdzy zaś strażnicy mówią do Khajiitów tonem, jakim w naszym świecie mówi się do włóczęgów. Uprzejmie, ale z dystansem, który boli bardziej niż otwarta nienawiść. Takie słowa tworzą niewidzialną hierarchię. Nie trzeba prawa ani łańcuchów. Wystarczy język, który przez pokolenia uczy, kto jest człowiekiem, a kto tylko istotą rozumną. Humor również odgrywa swoją rolę. W Oblivionie pojawiają się żarty, które mają rozładować napięcie, ale w rzeczywistości służą temu samemu celowi co obelgi. Kiedy N P C śmieje się z Khajiitów liżących swoje futro, nie próbuje nikogo obrazić, ale pokazuje, że dla niego rasa inna niż jego własna jest czymś egzotycznym, zabawnym czy też wprost nieludzkim. Nawet język religii i magii bywa przesiąknięty tą pogardą. Altmerowie wierzą, że są bliżej bogów, bo ich krew jest czystsza. Dunmerowie nazywają siebie prawdziwymi elfami. Orkowie z kolei przyjmują pogardliwe imię, które nadano im w złości. Orsimer, dosłownie przeklęci lub wyrzutkowie, i próbują uczynić z niego symbol dumy. Rasizm oczywiście nie kończy się na słowach. W niektórych miejscach jest wpisany w prawo, sankcjonowany przez tradycję i utrwalony przez setki lat obojętności. Morrowind to najlepszy przykład miejsca, w którym pogarda wobec innych ras stała się częścią systemu. Dla Dunmerów niewolnictwo nie jest przestępstwem, lecz instytucją, elementem gospodarki i statusu. W kopalniach, w kamieniołomach i na polach pracowali Argonianie i Khajiity, spętani magicznymi bransoletkami, których nie dało się zdjąć bez klucza. Wielkie domy Dres Hlalu Telvanni przez stulecia oparły swoją potęgę na niewolniczej pracy. Nawet po tym, jak cesarstwo formalnie zakazało handlu ludźmi, w Morrowind prawo pozostało inne. Traktat z Vivekiem dawał Dunmerom specjalne przywileje. Mogli nadal trzymać niewolników, dopóki nie podważali władzy imperium. Dla mieszkańców prowincji to było oczywiste. Tak zawsze było.
Dla przybysza było to barbarzyństwo, które kryło się pod warstwą religijnej dumy i politycznych machlojek. Grając w Morrowind możemy znaleźć w jaskiniach i kopalniach klatki pełne niewolników, wycieńczonych, milczących, czasem zrezygnowanych. Niektórzy błagają o uwolnienie, inni nie wierzą, że wolność w ogóle istnieje. Nie jest to jedyna forma niewolnictwa. Część osób wykorzystywana jest także do przemytu księżycowego cukru, który umieszczany jest w ciele ofiary, by pominąć kontrolę władz. Czasem pojawia się szansa, by coś zmienić. Przykładem niech będzie Argonianin Eleda Lej, który organizuje bunt w kopalni, albo Khajiit imieniem Jisada, ukrywający się przed łowcami niewolników. Te postacie uświadamiają nam, graczom, że nawet w świecie fantasy niewolnictwo ma dwie twarze. Obok tych historii istnieją ruchy oporu, jak tajna sieć pomagająca uciec niewolnikom z Morrowind. Nie mają armii ani bogów po swojej stronie, a wyłącznie współczucie. Nawet wśród Dunmerów pojawiają się tacy, którzy odrzucają stare porządki. Niektórzy lordowie Telwani wyzwalają swoich niewolników z własnej woli, nie z litości, lecz z poczucia, że świat się zmienia, a kto nie zmieni się z nim, zostanie po drugiej stronie historii. Ale walka o równość w Tamriel nigdy nie kończy się zwycięstwem. Każde pokolenie musi ją zaczynać na nowo. Wolni Argonianie nadal żyją w ubóstwie. Khajiitom wciąż zamyka się bramy miast, a orkowie budują swoje twierdze daleko od cywilizacji, bo tylko tam nikt nie patrzy na nich z pogardą. To nie jest świat, w którym zmiana przychodzi łatwo. Tamriel nie zna czystych rewolucji. Każde zniesienie niewolnictwa rodzi nową formę pogardy, a każdy traktat zostawia cień dawnego porządku. By nie być gołosłownym, nawet w miejscach, gdzie formalnie zniesiono niewolnictwo, pozostał jego cień. W Deshaan Argonianie, którzy kiedyś byli niewolnikami Dunmerów, próbują żyć jako wolni. Ale dla wielu z nich wolność znaczy tylko tyle, że nie mają już pana. Nadal nie mają nic. Nadal dla większości są nikim i nic im się nie należy. W The Elder Scrolls Online można zaś spotkać byłych niewolników, którzy nadal mówią do Dunmerów z pokorą. Nie z przymusu, lecz z przyzwyczajenia. Lata niewoli zmieniły ich język i sposób myślenia. Mimo to tam, gdzie pojawiła się iskra buntu, świat nie jest już taki sam. Zmienili go nie bohaterowie z legend, lecz zwykli ludzie, którzy odmówili posłuszeństwa temu, co wszyscy uznawali za normalne.
Rasizm ma też swoje codzienne oblicze. Ciche, przyziemne i niepozorne. Nie widać go podczas walk ze smokami czy dedrami, ale istnieje w spojrzeniu strażnika w zamkniętej bramie miasta czy w tonie karczemnej rozmowy. W wichrowym tronie stolicy Nordów Dunmerzy mieszkają w szarej dzielnicy, miejscu wilgotnym, zatęchłym i niebezpiecznym. Strażnicy udają, że nie widzą problemu. Bogatsi Nordowie mówią, że Dunmerzy wolą być razem, jakby getto było ich własnym wyborem. Na drugim końcu miasta, przy rzece, w dokach żyją Argonianie. Nie w domach, lecz w barakach i magazynach. Mają zakaz wstępu do centrum miasta, bo budzą niepokój. A Khajiity? Ci w ogóle nie mają przywileju bycia wpuszczonymi za mury wielkich miast Skyrim. Ich karawany zatrzymują się tuż poza granicami miast. Strażnicy tłumaczą, że to przez kłopoty z handlem, ale każdy w Tamriel wie, że chodzi o uprzedzenie, o strach przed złodziejem, którego nie widziano, ale którego wszyscy się spodziewają. W ten sposób powstaje codzienna segregacja. Nie z prawa, nie z dekretu, ale z nawyku. A co to ma do nas, graczy? Czy my mamy jakikolwiek wpływ lub czy nas to jakoś dotyka? Od pierwszych chwil gry wrzucają nas do świata pełnego różnic. Kiedy wybierasz rasę swojego bohatera, nie wybierasz tylko statystyk czy wyglądu. Wybierasz, jak świat będzie na ciebie reagował. Nord może przejść ulicą miasta Skyrim niezauważony, ale Argonianin usłyszy drwinę, a Khajiit poczuje na sobie spojrzenie strażników. Ta sama droga, ten sam świat, inne doświadczenia. Bethesda nigdy nie mówi graczowi wprost, jak ma się wobec tego zachować. Nie ma tu moralnych punktów, które można zdobyć za właściwe decyzje. Zamiast tego gra daje ci coś trudniejszego. Ciszę. Możesz przejść obok niewolnika w jaskini Morrowind i nie zrobić nic. Możesz otworzyć klatkę i pozwolić mu odejść. Gra nie nagrodzi cię złotem ani reputacją. Czasem nawet nikt nie zauważy, że to zrobiłeś. Ale ty to zapamiętasz. W Skyrim możesz przyłączyć się do Imperium albo do rebeliantów Ulfrika. Obie strony mają swoje racje, ale obie też niosą cień nacjonalizmu i pogardy wobec obcych. W Oblivionie nawet żart w lochu jest swego rodzaju testem, gdzie pod warstwą komizmu skrywa się lęk przed innością. W Morrowind możemy współpracować z wielkimi domami, które utrzymują niewolnictwo, albo z tymi, którzy próbują to zmienić. W E S O natomiast uczestniczymy w wydarzeniach, które decydują o losie całych ras, ale w żadnym z tych wypadków gra nigdy nie powie wprost, która decyzja jest moralnie słuszna.
Bo to nie jest świat o tym, kto ma rację. To świat, który pyta, czy w ogóle cię to obchodzi. Dlatego ta seria jest tak niezwykła. Bo nie próbuje nas przekonać, że świat można naprawić. T E S zmusza nas do spojrzenia w lustro. Czy traktujemy rasizm jako element lore, jak smoki, zaklęcia i pradawne runy, czy może dostrzegamy w nim echo tego, co znamy z własnego świata? W ten sposób gracz staje się nie tylko uczestnikiem historii, ale i świadkiem. Świadkiem, który może odwrócić wzrok, albo zapalić lampę i dać komuś nadzieję. Im dłużej przebywa się w Tamriel, tym bardziej widać, że rasizm w tym świecie nie jest tylko narzędziem fabularnym. On jest jego sercem, cichym rytmem, który napędza historię i tłumaczy wiele z tego, co w tym uniwersum nigdy się nie kończy. W tym sensie The Elder Scrolls nie opowiada o walce dobra ze złem, a o cyklu uprzedzeń, który odradza się w każdej erze, w nieco innej formie i z nowymi ofiarami. Dunmerzy zniewalają Argonian. Argonianie później podbijają Morrowind. Nordowie walczą o wolność, ale odmawiają jej innym. Altmerowie mówią o czystości, ale ich imperium zbudowane jest na strachu. Każdy, kto zyskuje władzę, zaczyna mówić językiem tych, których kiedyś nienawidził. The Elder Scrolls uczy, że cywilizacja i pogarda potrafią iść w parze, że nawet w świecie pełnym magii i bogów to nadal człowiek potrafi najlepiej podzielić społeczeństwo. Jedną z największych sił serii The Elder Scrolls zawsze była jej szczerość. Do tej pory Bethesda w tej serii nie próbowała nikomu się przypodobać ani moralizować, tylko pokazywała ludzi i rasy takimi, jakimi mogli być, zdolnymi do wielkości i do podłości. Oby więc przyszłe odsłony serii zachowywały tego duch. Odwagę mówienia o trudnych rzeczach bez uproszczeń i bez filtrów, by nie gubiły swoich ciemnych barw w imię poprawności czy modnych trendów, które często spłaszczają światy fantasy zamiast je pogłębiać.